Miasto Opole jest fantastycznym miejscem do życia, do rozwijania się. Mieszkają tutaj bardzo ciekawi ludzie, którzy mają interesujące pasje, zawody, rozwijają się i zawodowo, odnoszą sukcesy, mają ciekawe hobby. I chciała, chciałam po prostu wszystkich zrze-, zrzeszać takich ludzi z pozytywną energią, żebyśmy mogli po prostu wspólnie inspirować mieszkańców do jakiejś kreatywności, do dalszej działalności i po prostu em, dzielić się tą swoją energią pozytywną, żeby po prostu otaczała nas wszystkich dookoła. Będziemy inspirować, motywować w ogóle do działania. Każdy z prelegentów em, po prostu mów, będzie mówił z, o całkiem innej dziedzinie. Będziemy mówić o mediach, o rodzinie, o rodzicielstwie, o komunikacji w związku, będą warsztaty teatralne oraz będą także wieczorowe takie tematy o seksualności. Tak więc mam nadzieję, że każdy coś dla siebie znajdzie.
Sam pomysł nazwy pojawił się tak właściwie bardzo spontanicznie, dlatego że myślałyśmy o tym, że właśnie energia to jest coś, co tak krąży w powietrzu. I nawet na początku myślałyśmy, że będzie to festiwal pasji o nazwie Energia jest w powietrzu, dlatego że często mamy różne pomysły, często wymyślamy coś, ale boimy się to zrealizować i później okazuje się, że po miesiącu, po dwóch, po roku ktoś inny realizuje ten pomysł. I stwierdziłyśmy, że właśnie każdy z nas ma w sobie tą energię, więc stąd jakby trochę zmiana tej nazwy na Energia jest w tobie, bo jest to w każdym z nas. Każdy z nas ma w sobie te różne pomysły, różne kreatywne idee, które się pojawiają w głowie. No i właśnie chciałybyśmy zachęcać na tym festiwalu do tego, żeby te idee realizować. Jak odnaleźć? No właśnie, próbować różnych rzeczy. Na przykład właśnie improwizować różne rzeczy w życiu, czyli jeżeli pojawia się jakaś szansa czegoś nowego, tak jak na przykład dla mnie pierwszy raz organizuję, jestem organizatorem takiego przedsięwzięcia i jest to niesamowite doświadczenie, żeby coś w sobie odnaleźć, coś poznać, więc jak najbardziej do nowych doświadczeń, do nowych wyzwań, wykorzystywanie tego, co daje nam życie. No i oczywiście podróże, które mówi się, że podróże kształcą, pokazują nam właśnie świat, pokazują nam różne możliwości i różne inne dziedziny, o których tutaj też będzie mowa. To wszystko gdzieś powoduje, że w sobie odnajdujemy tą energię. Zaczyna nas coś bawić, zaczyna, zaczynamy czuć ten dreszcz emocji i właśnie taką przyjemność, że ale jest super, ale jest fajnie. I właśnie powinniśmy takich rzeczy jak najwięcej robić. To wtedy ta energia będzie się pojawiać.